Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy on podejmie pracę nad sobą, aby stworzyć ze mną związek? Jeżeli chcesz, aby on podjął pracę nad sobą, to najpierw zacznij od siebie. Również może okazać się, że kiedy podejmiesz pracę nad sobą i nad tym związkiem, to może okazać się, że już nie będziesz nim zainteresowana. Będziesz chciała coś innego i innego partnera. Ale przejdę do czytania. Karty przełożyłam i tradycyjnie wlosuję trzy karty. Sedno, umiarkowanie. Co wychodzi naprzeciw? As pentakli. Wynik, odpowiedź, rada. 9 mieczy. Sedno, umiarkowanie. Wymagania. Jeżeli od kogoś coś wymagamy, to również od siebie tyle samo powinniśmy wymagać. To jest poczucie bezpieczeństwa, zaufanie, okres wolny od napięć, niepokojów, kłótni. To jest czas refleksji, czas relaksu, odpoczynku. To jest takie pogodzenie się z sytuacją czy z osobą. Człowiek szuka złotego środka. Chce radości w tworzeniu związku. Chce zachowania dobrych proporcji w związku. Chce dobrej energii. Co wychodzi naprzeciw? As pentakli. To jest przeciągnięcie pewnych spraw. To też jest niewłaściwe wykorzystanie dóbr. To są sprawy majątkowe. To jest brak chęci do zmiany dotychczasowych zasad. Brak chęci do zmiany dotychczasowego trybu życia. To jest zaborczość, lenistwo. Wynik, odpowiedź, rada, dziewiątka mieczy. To jest lęk, to są obawy. Człowiek znalazł się w skomplikowanym położeniu. Człowieka dręczą wyrzuty sumienia. To też jest cierpienie spowodowane brakiem bliskiej osoby. To jest rozpad związku, który nie ma perspektyw. On boi się, ma lęki, jest poblokowany. Nie wchodzi się w związek z mężczyzną, który jest poblokowany, ma lęki oraz nie wykazuje chęci, aby to zmienić. A ty nie jesteś jego panią psycholog. Szukaj partnera, który jest otwarty na związek. Nie trać swojego cennego czasu dla niego. I tego ci życzę.
Panowie, zapraszam do kontaktu. Przedyskutujemy Twoją blokadę psychiczną oraz Twoje ograniczenia. Również zapraszam Panie do kontaktu. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłości. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.